No cześć wszystkim. Witam z rzeki Wielopolki pod mostem kolejowym w Brzeźnicy. Jestem tu trzeci raz. Nie będę teraz ściemniał. Mówiłem Wam o jakimś takim dużym elemencie. Jest po prostu kawał szyny. Myślę, że ma około 4 metrów. Dzisiaj jesteśmy przygotowani. Jeżeli się uda wyciągnąć, no to się uda, jeżeli nie, to nie. Dzisiaj jest wyciągarka, bo rozruszałem sobie już tą szynę, ale no nie byłem w stanie jej wyjąć. No poza tym, no co, wyjąć 4-metrową szynę i co dalej? No dlatego mamy dzisiaj szlifierkę kątową na baterię, dwie baterie naładowane, dwie tarcze. <laughs> A co dalej? No to zobaczymy, no. Czas pokaże. Jeżeli się uda, znaczy zaczynam właściwie od wyciągania tej szyny, bo na to się przygotowałem. Jeżeli się uda coś jeszcze złowić, no to będziemy łowić, nie? Ale ta szyna jest najważniejsza <laughs> dla mnie. Także do zobaczenia. No to co, najpierw by pasowało sprawdzić, czy ta szyna w ogóle tutaj jest, nie? Ostatnio już kopałem. O, ja już ją widzę. Ja już ją widzę. No jest. Teraz na niej stoję. Dosyć sporą dziurę już wykopałem ostatnio. Jest tutaj pod wodą kawał dziabonga. Ostatnio nią ruszałem, ale widzę, że chyba coś ją teraz przymuliło. Nie, jest. O, widzicie? Tu jest kawał szyny. Nie wiem, co wy widzicie, a co nie widzicie. O, tu jest. Ale ruszam nią, więc podejrzewam, że ma te dziury, do których się kręci tą płytkę łączącą. Więc jeżeli uda się gdzieś z drugiej strony zakotwić taśmę i do niej przypiąć wyciągarkę, no to być może uda się ją wyciągnąć. No ale tak myślę, że jak ona ma 3 metry i te 3 metry jest już na wierzchu, a ona dalej tak ciężko pracuje, więc podejrzewam, że z metr, półtora jest jeszcze gdzieś tam pod kamieniami. No i zobaczymy zaraz, no. Będziemy tutaj gdybać. Jak coś już będę działał, to się włączę. No wiecie co, zerwałem naciąg wyciągarki. Normalnie siedzi ostro ta szyna w wodzie. Jest taka konkretna, kurczę.
I no będę dalej coś próbował, ale też boję się tak tracić czas na nią, zamiast robić jakieś inne połowy. No ale tak szkoda mi jej, no tak jestem przygotowany i szlifierka kątowa, tylko żeby ją po prostu wyjąć kawałek, no. Będę próbował jeszcze, tam jest akurat głębiej, nie mam się jak zaprzeć. Próbowałem tam o te słupy drewniane zahaczyć, one się fajnie trzymają, tylko po prostu no puścił mi naciąg. Także tu jedyny minus. Zobaczymy co dalej, no będę coś tam próbował. No patrzcie, jest już tu. Wyciągnąłem ją teraz tak, siłując się z nią. Wyciągnąłem jakieś 30 centymetrów. Zaraz zobaczymy, co jeszcze uda się zrobić z nią. Patrzcie, ona wychodzi. Ona mi wychodzi. Ile ona ma metrów, kurde. Po parę centymetrów. Jest chyba. Och. Kurde, zaraz się znajdę na drugim brzegu. O, bo ona dalej siedzi. Normalnie masakra. No jest trochę siłowania. No ale chyba warto się pomęczyć. Ona im bardziej mi wychodzi, tym jest cięższa. Bo już się kurde nie wspiera tam. Nie sterczy do góry. Tylko muszę walczyć z całym ciężarem. Teraz może wyciągarkę. Tylko gdzie ja tu? No jest w sumie gdzie. Ach. No kurde, powiem wam, metr wyciągnąłem. Ja nie wiem, ile ona ma, 5 metrów w takim razie. Och. Nie wiem, jak to zrobię. Jak ja ją wyciągnę. Żeby tylko wyciągnąć ją z tej pułapki. Jakoś dać gdzieś na miejsce, w którym mógłbym ją uciąć, żeby była na wierzchu. Coraz trudniej idzie. Jest. Mamy ją. Mamy ją, tylko że jest... Może już troszkę na boki poruszam. Albo podłożę jakiś kamień. No jest konkret. Nie wiem, co wy widzicie. O, patrzcie. Jest konkret szynka. Bardzo ładna. O Jezu.
Zaraz zobaczymy, co się uda zrobić. Tu, czy to nie wygląda pięknie? 3,5 metrowa szyna. Wiem, że to jest dopiero połowa sukcesu. Tym bardziej, że jest to... Tam mam auto. To jest drugi brzeg. Troszkę się omęczyłem. Patrzcie, ile ona była schowana. O 2/3 tej szyny. Tu, gdzie to rdzawe miejsce takie. Od tego miejsca w tą stronę. To było wszystko w mule. A wystawało tak naprawdę może 1,20 m. Ja jeszcze muszę ją odwrócić. Umęczyłem się trochę. Nie nagrywałem, bo powiem wam, no, <laughs> ciężko mi było, żeby tak ją ustawić. Jeszcze muszę ją ustawić pionowo, bo najważniejsze to przeciąć to utwardzone miejsce. Widziałem jakiś tam filmik, gdzie po przecięciu tego miejsca można parę razy uderzyć młotem. Mam młot i no i że pęknie niby. No to kurde, tyle teorii. A jaka będzie praktyka? Ale powiem wam, no to już jest konkret. To już jest konkret. Nawet jeżeli nie uda się już nic tutaj złowić, no to ta szyna to jest fajne trofeum. Włączę się później, hej. No to co, szykujemy się na tą bestię. Bestia już czeka, pięknie wsparta. Daniel, <laughs> wiesz, o co chodzi. Odgapiłem od ciebie zakup. Naładowane dwie baterie, dwie tarcze. No nie wziąłem osłony. Znaczy mam osłonę na aucie, ale kurczę, nie mam klucza, żeby ją dokręcić. W razie czego mam okulary, będziemy widzieć, jak to będzie szło, czy się uda. To będzie prawdziwy test dla tej kątówki. <laughs> No to co, działamy. No witam. <laughs> Zastanawiam się, jak nazwać tą część filmu. Może paróweczka hrabiego Barikenta, podejście trzecie. <laughs> Jak widzicie, szyna dalej nie przecięta. Szlifierka na dwóch bateriach przecięła główkę i padła. Ale to normalne, bo to jest twarde, to nie jest takie proste przeciąć. Została jeszcze szyjka i stopka. Mam nadzieję, że jak szyjkę przetnę, dzisiaj jest brzeszczocik, w sumie dwa. Polecam filmik pana Romualda, jak wiekowy pan Romuald przecina szynę przy pomocy jednego brzeszczota w 26 minut. Więc zobaczymy, czy pan Grzegorz dorówna panu Romualdowi, który ujeżdża byki, przypominam. <laughs> Także twardy człowiek. No to na razie. Zaraz tniemy i zabieramy się za tą szyneczkę.
No to co, ruszamy w ślady pana Romualda i zaczynamy cięcie. Powiem wam, że już <laughs> troszkę sobie pociąłem, ale no nie idzie to tak jak panu Romualdowi, który tam gdzieś, powiem wam, chyba ma spore doświadczenie. Na pewno trzeba lać wodę, żeby chłodzić brzeszczot, żeby nam jak najdłużej posłużył. Taka jest szkoła pana Romualda. No ale jak będę na dalszym etapie, to znowu coś tam nagram. No co, minęło parę minut. Jesteśmy już w połowie stopki, szyjki. Powiem wam, że główka faktycznie jest twarda. Jakbym sobie nie zaczął tego szlifierką, to oj, piłką ręczną ciężko by było to uciąć. Ale powiem wam, ten cienki brzeszczot z tych takich dwunastek, no dałem 12 zł prawie, ale on chyba łatwiej wchodzi niż te szersze takie dwustronne. Mam też tam ten drugi dwustronny. No ale zobaczymy, no. Na razie tym się fajnie tnie, chłodzę co chwilę wodą. Troszkę to nagranie będzie takie ruchome. Staram się przytrzymać przy nagrywaniu, ale spróbuję przeciąć tą szyjkę jak najdalej. Stopka może jakbym później obrócił i stanął na nią, to może się uda ją jakoś przegiąć, a może stopka pęknie, no ja nie wiem. Teoretycznie jest no krucha. Widziałem filmiki, jak ładują młotem po takim przecięciu i po prostu wszystko pęka, nie? No ale też widziałem wygięte szyny, więc może być tak, że się nie da. No co, minęło kolejne 5 minut. Tniemy z drugiej strony, obróciłem ją sobie. Bąki tną paskudnie, normalnie. Ciężko cokolwiek jeszcze teraz jak tnę, to wiadomo, że się pocę. Mamy już tak, 2/3 szyjki przecięte. Kurde, bąki. I mamy przeciętą, tak powiedzmy, no 1/3 stopki, nie? Ja mam nadzieję, że za chwilę, nie wiem, dotnę jeszcze tak może centymetr i spróbuję ją tak jakby dać, oprzeć na dwóch krawędziach, żeby było wyżej. Obrócę ją i może spróbuję na niej stanąć. Mam jeszcze młot 10-kilowy, ale no nie chcę się tłuc dzisiaj. Także zobaczymy za chwilę. No co? Tam widzicie, stopka już jest przecięta praktycznie do połowy. Główka wiadomo, była wczoraj przecięta. Szyjka jest przecięta tak w 2/3. I została ta strona. Mam nadzieję, że jak dojadę tu, No te 2 cm mi bardzo szybko poszło, także ta stopka jest taka, widzę, bardziej krucha. Oczywiście, tak jak zaleca pan Romuald, chłodzimy stal, żeby szybciej szło. Pewnie się zastanawialiście na początku, czy co go ściemę wali, no czy gdzie on przetnie, kurde, brzeszczocikiem jakimś takim za 11 zł, nie? Piłeczką. No zobaczymy, no mam nadzieję, że tak. Co myślicie? No i co, udało się. <laughs> Szkoda, że tego nie nagrałem. Ale widzicie, tak naprawdę zostało tylko tyle. To przeciąłem wczoraj główkę. Powiem wam, że podziwiam pana Romualda, gość ma 90 parę lat. I razem z główką zeszło mu 26 minut. No, ja mam 50 i powiem wam, że no gdzieś tam jakieś 20 minut, z czego główkę już miałem obciętą. Także no jest sukces. No, jak widzicie, jest w dwóch częściach. Już będę mówił spokojnie, w cudzysłowie, bo widzicie, że to też jest kawał złomiszcza. No ale już teraz to na pewno będę mógł ją przenieść, także jak macie jakiś problem, znajdziecie coś długiego, polecam piłeczkę ręczną i brzeszczocik. Powiem wam, że brzeszczocik ja to, tylko no na pewno ten cieńszy, nie? Bo on wtedy nie klinuje się tymi górnymi ząbkami. No i na pewno jakoś tam, oczywiście naciągnięty bardzo dobrze, żeby to... Zresztą oglądnijcie sobie filmik pana Romualda. No naprawdę gość jest przemocny, hej. Podsumowanko. Nie robię takiego wielkiego podsumowania, nie wyciągam tego. Jest wkrętów, jest jakichś kątowników, to jest ten kawałek mostu. No i te panie już znacie. Także no odcinek był im poświęcony w sumie. <laughs> Filmik. Skończy się chyba już saga pod tytułem jakiś wielki element i muszę go wydobyć, no bo już go wydobyłem. No jak widzicie, <laughs> były trzy podejścia. Pierwsze, gdzie go okopałem łopatą, no rozruszałem gdzieś tam, nie dało rady go wyjąć. Mówiłem o tym w poprzednich odcinkach. Drugi był wczoraj, no muszę się przyznać, że wczoraj zacząłem kątówką go przecinać, znaczy go, tą szynę i przeciąłem tylko główkę. No i niestety wyczerpały się baterie. Nie miałem możliwości podjechać po piłkę, żeby to uciąć i skończyć i zabrać, więc no tak trochę ściemę wam waliłem, że to wyjąłem, że ten, no ale wyjąłem to dzisiaj, jest niedziela, nie? I w sumie też się zastanawiałem, czym to uciąć. Mam kątówkę naładowaną, no ale bez ja nie chciałem ciąć w niedzielę, więc uciąłem ręcznie, spokojnie, nie było hałasu. Szumi na tyle woda, że tu nawet nie było słychać tego brzeszczota. No to pozdrawiam Was nad pięknej rzeczki Wielopolki, pod mostem kolejowym w Brzeźnicy, pod Dębicą.
No i do zobaczenia. Nie wiem, może jeszcze tu, może wrócę na Wisłokę w Dębicy pod most kolejowy. Zobaczymy. No to pozdrawiam, cześć, hej. No i co? Zapakowane szyneczki. Pięknie się zmieściły. Tu reszta złomików. Przebieram się i jadę. No to cześć.